Siemaneczko, to ja jestem Sekoksem, a dziś będę wam prezentować serwer, który ma darmowego VIPa. Tak, darmowego VIPa, mega drop. Tu wam przedstawię wszystko, zjem sobie tylko jabłuszko. Przepraszam za lagi, już wam to mówię. Przepraszam za lagi. Aj. Dobra. Tu macie stone, tu macie koblex, a tu jeszcze nie ma. Co tu jest? Opis zielony, średni cennik itemów fioletowy. Nie wiem, co to jest. Aby zdobyć itemy, skacz. Aha, okej. Tu macie to. Link będziecie mieć w opisie, znaczy IP. Przepraszam. Ekipa eventowa, nie wiem. O, tu założyciele. Już jestem, przepraszam, bo musiałem to zrobić. Ale mnie laguje. Ej. Ale mnie zlagowało. Lagi. O, przepraszam. Zaraz wracam. Już jestem, naprawiłem błąd. Po prostu, no Jezu. Po prostu mi się odłączył tablet od klawiatury. Znaczy ja mam netbooka, nagrywam. NPC. Już wam mówię, jaki tu jest drop. Znaczy nie drop, tylko drop. Tu macie drop taki, o, taki piękny. Tu. EQ4. Tu macie. To jest takie trochę. Wywaliło mnie. ZW.